Hej, witam się dzisiaj z Wami w niedokończonym makijażu. To może oznaczać tylko jedno, test na żywo. Jak widzicie, mam niewytuszowane rzęsy, bo dzisiaj właśnie maskarę będziemy testować. I to nie byle jaką maskarę, bo taką, która jest potencjalnie najlepszym tuszem na świecie. Do tego filmu, do przetestowania tego tuszu zaprosiła mnie marka Avon, ale spokojnie, nie sprzedałam duszy. Dalej mogę wyrazić moje szczere opinie, także powiem Wam wszystko co i jak. A ten tusz jest wyjątkowy, przynajmniej taki ma być. To jest Avon True five in one Lash Genius, czyli od razu po nazwie już wiemy, że to ma być pięć w jednym i to ma być geniusz rzęsowy. Dlaczego tak nazwany i dlaczego ma być tak wyjątkowy? Dlatego, że Avon stworzył algorytm, który przeanalizował tysiące komentarzy kobiet w internecie właśnie a propos tuszy do rzęs, żeby się dowiedzieć, jak ma wyglądać wymarzona maskara kobiet. No i właśnie według tego algorytmu wychodzi na to, że taki tusz ma wydłużać rzęsy, perfekcyjnie je rozdzielać, podkręcać, nadawać objętość i mieć głęboki czarny kolor. I właśnie taki ma być ten tusz. Także jeżeli taka tematyka Was interesuje, chcecie zobaczyć, jak on się spisze po dwunastu godzinach noszenia i czy spełni wszystkie obietnice, zapraszam do oglądania dalej. Jeśli chodzi o szczoteczkę, to jest to szczoteczka silikonowa, która ma dość krótkie ząbki i na samym czubku też ma taki rząd, taki kwiatek z ząbków. Wydaje mi się, że to będzie bardzo pomocne do tuszowania dolnych rzęs. Natomiast to, co mogę teraz już powiedzieć, to jest to, że rzeczywiście jest to bardzo czarny kolor, bardzo smolista czerń, właściwie nie do odróżnienia od czerni tego plastiku, który jest, wiecie, tutaj w tym miejscu. No i przechodzimy do malowania. O, ten czubek mi się na pewno już bardzo podoba, bo jest dla mnie bardziej pomocny, wiecie, do malowania, bo mogę nim precyzyjnie wszystko porozdzielać. No i pierwsza warstwa tuszu wygląda tak. Wow. Wiecie, co mi się podoba? Tak szczerze, to, że właśnie tutaj na czubku są te ząbki, bo ja normalnie rzęsy rozdzielam igłą. Wiecie to nie od dziś na pewno, jeżeli mnie oglądacie. I robię to od zawsze. Po prostu na sam koniec, jak kończę malować rzęsy, to właśnie układam je w taki kształt, czy w taki, taką formę, jak chcę, żeby wyglądały już przy pomocy igły. A tutaj nie muszę po tę igłę sięgać, bo te ząbki robią to za mnie. Znaczy mogę się nimi posłużyć właśnie, żeby tutaj wszystko poukładać tak jak chcę. A dlatego zawsze mówiłam, że mi tuszowanie rzęs zajmuje bardzo dużo czasu, bo ja jestem bardzo konkretna, jeżeli chodzi o to, jak one mają wyglądać. Ale no nieźle to wygląda. Zaraz nałożę jeszcze drugą warstwę, pomaluję jeszcze tylko lewe oko, ta niech w międzyczasie trochę wyschnie. Tak naprawdę to łapię się na tym, że um, nakładam tusz na rzęsy bokiem, ale bardziej manewruję właśnie tym czubkiem, bo mogę wtedy poukładać te rzęsy i je ładnie porozdzielać.
Chyba nikt nie wątpił, że się uciapię tuszem po powiece, bo to robię zawsze, za każdym razem. Po prostu to jest po tylu latach, ile ja się maluję, to dalej nie potrafię porządnie umalować rzęs bez pomalowania powieki. Chociaż odrobiny, chociaż na chwilkę tylko. Ej, no ale powiedzcie same. Daję radę. Daję bardzo radę. I szczerze, tak naprawdę na sto procent szczerze, bardzo mi się podoba ten czubek. No i właśnie, jak chcę na przykład jeszcze tutaj wytuszować te rzęski na samym, samej krawędzi, to dzięki temu czubkowi mogę to bez problemu zrobić. O. Ej, no, czy ja się tutaj mogę do czegoś przyczepić? No zobaczcie. Planowałam nałożyć jeszcze drugą warstwę, ale powiem Wam szczerze, że nie mam ochoty już. Podobają mi się te rzęsy w tym momencie bardzo, jak wyglądają. Może jeszcze tylko troszkę podotykam tak końcówki, żeby jeszcze mocniej zaznaczyć. Ale po całych rzęsach już nie będę przyjeżdżać, bo podobają mi się naprawdę, jak teraz to wszystko wygląda. No naprawdę, wow. Rzęsy wyschły, tak samo tutaj ten tusz na powiece. I to jest ten moment, kiedy właśnie usuwamy tego typu wypadki. Słuchajcie, dopiero kiedy ten tusz zaschnie, to można um, o, delikatnie tylko podotykać patyczkiem kosmetycznym czy spiralką i już on się po prostu usuwa z powieki. I tak wygląda efekt końcowy. No słuchajcie, w tym momencie, nawet jakbym chciała, to nie mam się do czego przyczepić. No powiedzcie sami. Ja bym chciała, żeby moje rzęsy tak wyglądały codziennie. Bo mi się podobało to, że rzęsy się umalowały bardzo szybko, że nie musiałam się nad nimi jakoś specjalnie tutaj rozwodzić za długo, wiecie, czesać je, rozdzielać i one od razu wyglądają tak, jak ja chcę, bo ja lubię właśnie, jak one wyglądają tak, wiecie, niby troszkę pogrupowane, ale też troszkę rozczesane. Takie właśnie, żeby z daleka były widoczne, bo kiedy one są rozczesane, każdy jest pojedynczo włosek, no to w ogóle z daleka ich nie widać i nie ma efektu, więc ja wolę właśnie, jak one są takie, jak są teraz. Naprawdę nie obraziłabym się, jakby one wyglądały tak w tym momencie. Wybaczcie mój zachwyt, ale no wyglądają rewelacyjnie. No właśnie nawet nie miałam potrzeby sięgania po igłę, bo od razu wszystko mi się ładnie rozczesało. Nie dam się zagłuszyć przez deszcz. <laughs> Nie wiem, czego słyszycie, ale już w tym momencie chyba tak. No i co? No i, i tyle. No, zobaczymy, jak to będzie wyglądało po dwunastu godzinach. Słuchajcie, w tym momencie jest jedenasta pięćdziesiąt jeden, czyli zapamiętajmy, że jest dwunasta. Widzimy się za dwanaście godzin i wszystko sobie podsumujemy i wtedy Wam powiem moje końcowe wnioski. No i witam ponownie, godzinę mamy dwadzieścia minut po północy, czyli minęło ponad dwanaście godzin od momentu nałożenia tuszu. I tak to wygląda w tym momencie, słuchajcie. Przypomnę jeszcze tylko, że to są rzęsy po ponad dwunastu godzinach od aplikacji. Nic się nie odbiło, nie pokruszyło, rzęsy są dalej takie same.
Zaznaczę jeszcze tylko, że dzisiaj było bardzo wilgotno, padało, więc jakby tusz był też narażony na to, że może się trochę zwilżyć i odbić, ale tutaj nic takiego nie nastąpiło. Jeszcze bym mu to wybaczyła, gdyby rzeczywiście coś mi się odbiło na powiece, no bo są takie, wiecie, warunki atmosferyczne, a on nie ma żadnego um, zaznaczenia, że jest tuszem wodoodpornym. Mimo to i tak trzyma się świetnie. No i chyba tutaj nie muszę się nawet za bardzo jakoś rozwodzić, bo co z tego, że ja go będę zachwalać, jak na przykład, wiecie, wizualnie on by nie wyglądał za ciekawie, a tutaj jakby ta wizualna strefa sama się broni, tutaj nawet nie muszę nic mówić. Ale jakbyśmy teraz mieli przejść jeszcze raz po tych wszystkich obietnicach, które ten tusz miał spełniać, jakby te warunki, które miał spełniać. Jest tutaj napisane, że on ma wydłużać rzęsy, jest, rozdziela je, to zdecydowanie jest, po prostu ta końcówka, przy której, dzięki której właśnie możemy idealnie je um, poukładać, co dla mnie jest bardzo ważne, zdecydowanie się przydaje. Um, Podkręca. Co do tego za bardzo się nie mogę wypowiedzieć, ponieważ moje rzęsy były podkręcone wcześniej już zalotką, ale nie opadły, czyli świetnie trzyma też skręt tych rzęs, a to jest dla mnie bardzo ważne, bo czasami jest tak, że używam tuszu, który teoretycznie już jest trochę zaschnięty i zaraz przy aplikacji on mi prostuje te rzęsy i co z tego, że ja mam je podkręcone, skoro znowu są proste, a ten nie zrobił czegoś takiego ani w momencie aplikacji, ani w ciągu dnia, co dla mnie jest rewelacją. Daje objętość jak najbardziej, no i czarny kolor, to też Wam mówiłam już, głęboki czarny kolor, to jest też jak najbardziej um, obietnica, która została spełniona. Także nawet gdyby ktoś tutaj chciał się do czegoś przyczepić, a ja lubię się do czegoś przyczepić, tutaj nie mam do niczego, po prostu. No, no nie ma. Wygląda świetnie, utrzymał się idealnie przez cały dzień. Nawet powiem Wam, dzisiaj się spotkałam z koleżanką, która też była bardzo ciekawiona tym, jaki ja tusz mam na rzęsach. Co to jest za tusz? E, czy coś robiłam z rzęsami, czy czemu one tak wyglądają i czy to są moje rzęsy, też padło pytanie. Także to o czymś świadczy, ale no mówię, no myślę, że sam wygląd tych rzęs mówi sam za siebie, także no i co ja tutaj jeszcze mogę dodać, słuchajcie, no po dzisiejszym teście mogę stwierdzić, że rzeczywiście tusz spisał się idealnie. Teraz już się nie dziwię tej bardzo dużej pewności siebie ze strony Avonu, kiedy powiedziałam, że dobrze, zrobimy test, ale ja muszę mieć wolność wyrażenia swojej opinii, gdyby coś mi się nie spodobało, a oni powiedzieli okej, proszę bardzo. Także no wiadomo, no jak się jest pewnym swojego produktu, no to rzeczywiście tak jest. I na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że się Wam ten filmik spodobał, że miło spędziliście ze mną czas i że ten test przypadł Wam do gustu. Jeżeli tak było, proszę Was o zostawienie kciuka do góry. A przypominam też, że w opisie pod filmem znajdują się wszystkie informacje na temat produktu, o którym dzisiaj mówiłam. Tam jest też link, pod którym możecie go znaleźć. Oczywiście nie zapominajcie też o możliwości subskrybowania kanału, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. A dwa filmiki tygodniowo zawsze się pojawiają i ostatnio pojawiły się takie dwa. Także zachęcam do obejrzenia. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!